Cześć, witam Was Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do kolejnej recenzji tunera DVB-T2. Tym razem będzie to tuner hiszpańskiego producenta firmy OSTARK, model EURO T2. No i zobaczymy sobie, jak ten tuner został wykonany, jak wygląda oprogramowanie tego tunera. No i przede wszystkim jak radzi sobie tutaj z odbiorem kanałów naziemnej telewizji cyfrowej w tym nowym standardzie DVB-T2 z kodekiem H.265 HEVC. Na początek oczywiście jak zwykle szybki unboxing, czyli zapoznamy się z zawartością tego opakowania. No i zobaczmy, tak prezentuje się zawartość zestawu tunera OSTARK EURO T2. I zauważcie, w zestawie mamy już przewód HDMI w standardzie, to się rzadko zdarza w przypadku tunerów. Tak więc myślę, że miły gest ze strony producenta. Ładowarka 12 V 1 A, pilot zdalnego sterowania, baterie do pilota, sam tuner oraz jak widzicie taka dość gruba instrukcja obsługi, natomiast gruba, ponieważ znajduje się tutaj dużo języków. Jest też oczywiście język polski, tak więc myślę, że ok. Teraz jeżeli chodzi o budowę i wykonanie, to zobaczmy sobie, jak ten tuner został wykonany. Jak widać, konstrukcja w całości z tworzywa sztucznego. Od góry tutaj gładkie, tworzywo w matowym kolorze. Na froncie mamy wyświetlacz, natomiast jak pewno już zauważyliście, nie ma tutaj żadnych przycisków sterujących, czyli nie będziemy mogli tutaj ręcznie uruchomić tunera, czy też zmieniać kanałów. Prawa krawędź, zauważcie, mamy tutaj gniazdo USB do podłączenia dysku zewnętrznego. Lewa krawędź również złącze USB, czyli tuner wyposażony jest w dwa złącza USB, co w tej klasie cenowej bardzo rzadko się zdarza, więc to jest na pewno na plus. Do jednego gniazda możemy na przykład podłączyć kartę Wi-Fi, jeżeli byśmy potrzebowali, do drugiego dysk zewnętrzny, więc myślę, że urządzenie pod tym względem jak najbardziej kompletne. Od spodu dużo otworów wentylacyjnych. Nóżki niestety nie są podgumowane, natomiast możemy to urządzenie, jak widzicie, zawiesić gdzieś za telewizorem. Mamy tutaj specjalne uchwyty do tego celu przewidziane. No i pozostałe złącza, oczywiście wszystkie znalazły się na tej tylnej krawędzi odbiornika. Wejście zasilania, wyjście z kart dla starszych telewizorów, wyjście HDMI dla nowszych telewizorów. Mamy też wyjście dźwięku koaksjal. No i wejście antenowe wraz z przelotką antenową, tak więc no, myślę, że wygląda to bardzo przyzwoicie. Tyle odnośnie samego tunera. Teraz zobaczmy sobie pilota zdalnego sterowania. Tak wygląda pilot od tunera OSTARK EURO T2. Konstrukcja, myślę, już też dobrze Wam znana, czyli ta konstrukcja zwężana od góry, szersza w miejscu baterii.
Natomiast jeżeli chodzi o przyciski, przyciski są podgumowane, jak widzicie nie klikające i to jest na pewno plus. Natomiast jak pewno już może zauważyliście, brak tutaj jakiegoś bloku przycisków programowalnych do obsługi podstawowej funkcji telewizora, więc tym pilotem nie będziecie mogli obsługiwać dwóch urządzeń. Natomiast jeżeli chodzi o układ pozostałych przycisków na pilocie, no to zobaczmy, przyciski multimedialne od góry, zarządzanie tutaj telegazetą, napisami i tak dalej. Główny joystick sterujący, wokół którego znajdziemy te takie najważniejsze funkcje, czyli info, exit, EPG oraz wejście do menu. Ok, ja sobie teraz podłączę ten tuner do telewizora i za chwileczkę sprawdzimy sobie jego działanie. Natomiast jeżeli chodzi o samo podłączenie tego rodzaju urządzeń, bo często pytacie w komentarzach, to oczywiście podłączamy tutaj antenę do tunera. Za pomocą przewodu HDMI łączymy tuner z telewizorem, ewentualnie jeżeli macie starszy telewizor, to za pomocą przewodu SCART. I tak naprawdę to jest wszystko. Pozostaje nam tylko wyszukać kanały, co za chwileczkę sobie zobaczycie, i korzystać z urządzenia. Ok, tuner mamy już podłączony. Przy okazji możecie zobaczyć, że jest tutaj wyświetlacz w kolorze pomarańczowym. To jest pierwszy ekran, jeżeli chodzi o ustawienia tego tunera, czyli wybieramy język OSD, region oraz tryb, ponieważ tuner może pracować jako tuner telewizji naziemnej DVB-TT2 lub też jako tuner telewizji kablowej DVB-C. I od razu przechodzimy do wyszukiwania kanałów, czyli na tym pierwszym etapie nie mamy możliwości na przykład wyboru zasilania anteny bezpośrednio z dekodera. Dopiero będziemy mogli to prawdopodobnie zrobić później, kiedy będziemy mieć już dostęp do menu tego urządzenia. Jak widzicie, kanały nam się wyszukują, mamy tutaj już kilka kanałów na liście. Ja teraz, żeby nie zabierać Wam zbyt dużo czasu, sobie te kanały wyszukam do końca i już za chwilę do Was wracam z gotową listą kanałów. Ok, kanały nam się już wyszukały. Tak wygląda lista naszych kanałów. Natomiast już widzimy, że nie są one ułożone w kolejności LCN, więc będziemy musieli sobie to zmienić. Za chwileczkę sprawdzimy, czy jest taka możliwość. Jeżeli chodzi o kanały z multiplexu 8, to widzę, że zostały poprawnie wyszukane. Zobaczmy teraz może te kanały kodowane kodekiem H.265 HEVC w tym nowym standardzie. No i jak widać, zostały wyszukane poprawnie. Zobaczymy jeszcze, jak działają, czy wszystko jest w porządku. Zaczniemy od TVP3 Warszawa. Jak widzicie, kanał działa bez problemu. Obraz też myślę, że całkiem niezłej jakości. No i zobaczmy sobie teraz czas zmiany kanałów na tych multiplexach testowych.
No i jak widzicie, około 1 sekundy zmiana kanału, więc myślę, że jak najbardziej akceptowalny czas. No i po zmianie kanału nie ma tutaj żadnych artefaktów, nie ma jakiegoś spowolnienia, więc działa to, myślę, że ok. Sprawdźmy jeszcze, czy działa nam kanał Wydarzenia 24, bo o niego też często pytacie. No i jak widzicie, pojawił się nam na liście. Mamy oznaczenie, że jest to kanał HD. No i jak widać, też działa poprawnie. Ok, to teraz zobaczmy sobie działanie przycisku Info oraz EPG w tym tunerze. Zaczynamy od Info. I teraz jak widzicie, dość znany nam pasek, gdzie widzimy numer kanału, jego nazwę, informację, co jest nadawane obecnie i co będzie nadawane w następnej kolejności. Są też informacje na temat siły i jakości sygnału oraz informacje na temat nadawanego tutaj programu, czyli jego rozdzielczość, kodek, jakim jest kodowany, czy jest telegazeta, czy są napisy EPG, więc wszystkie takie podstawowe informacje tutaj się znalazły, oprócz jednej ważnej informacji, a mianowicie paska postępu, którego niestety tutaj nie ma. Jeżeli sobie teraz drugi raz przyciśniemy przycisk Info, rozwija nam się okno z opisem pozycji programowej i tutaj dość czytelny opis, ponieważ mamy tutaj nazwę, mamy tutaj opis tego programu, jest też wyszczególniony reżyser, rok produkcji, więc te takie najważniejsze informacje się znalazły. Trzeci raz, jeżeli przyciśniemy przycisk Info, to mamy informację o kanale i też pokazaną siłę i jakość sygnału. Ok, tyle odnośnie Info. Teraz zobaczmy sobie EPG. Tutaj również znany układ, czyli w górnym prawym rogu mamy podgląd aktualnie oglądanego kanału. Tutaj mamy informację o tym kanale. Następnie mamy trzy okna. W pierwszym jest lista kanałów, w drugim mamy wybrany dzień tygodnia, z którego chcemy program sobie sprawdzić i w trzecim oknie mamy już program dla tego wybranego dnia. No i jak widać, po najechaniu na którąś z tych pozycji mamy tutaj informację o tym programie. Jeżeli przyciśniemy sobie OK, to rozwinie nam się opis szczegółowy tej danej pozycji programowej. Więc tutaj myślę, że to działanie OK. Możemy to sprawdzać na kolejne dni. Jak widzicie, bardzo szybko się nam to EPG ładuje. Mamy dostępne dla poszczególnych dni. Natomiast sprawdźmy teraz jedną też istotną rzecz. Czy możemy sprawdzić sobie jakiś inny kanał, oglądając jednocześnie, powiedzmy, ten wybrany. No i zobaczmy, co się dzieje. Po zmianie kanału automatycznie w oknie podglądu również nam się zmienia kanał. Mówię o tym dlatego, że dużo osób właśnie pyta, czy tak się dzieje, czy też możemy przez cały czas oglądać jakiś jeden kanał i sprawdzać sobie program telewizyjny dla poszczególnych kolejnych kanałów. Więc nie możemy tego zrobić. Jeżeli zmienimy kanał, to jak widzicie, automatycznie zmienia nam się też ten kanał w podglądzie. Ok, teraz jeżeli chodzi o programowanie nagrań, czyli przycisk zielony.
I teraz zobaczcie, musimy wybrać jakiś program, niech to będzie na przykład Giganci Historii. Klikamy przycisk zielony nagraj i w tym momencie możemy sobie ustawić nagrywanie. Czy ma być powtarzane raz codziennie, co tydzień, czy też wyłączona funkcja. Kanał, z którego nagrywamy, data rozpoczęcia nagrania, czas rozpoczęcia i czas zakończenia tego nagrania. I te wszystkie funkcje możemy tutaj bez problemu sobie edytować, ustawiać według naszych tutaj preferencji, tak więc to wszystko można zmieniać. Tryb domyślnie jest widok, natomiast nas interesuje nagrywanie na podłączony dysk zewnętrzny, więc wybieramy sobie nagrywanie i zapisujemy takie nagranie na naszej liście nagrań, do której sobie za chwileczkę przejdziemy. Czyli tak wygląda EPG. Teraz może zajmiemy się menu tego tunera. To menu, myślę, jest bardzo dobrze Wam znane z większości tunerów dostępnych w Polsce, czyli mamy tutaj te 8 zakładek w tym przypadku. Pierwsze jest oczywiście zarządzanie listą kanałów. Teraz sprawdźmy sobie może, jak tutaj możemy sortować, przenosić kanały. I teraz zobaczcie, mamy funkcję przesuń, czyli żółty przycisk na pilocie. Zaznaczamy kanał, który chcemy przenieść i teraz zobaczcie, przenosimy go na pozycję pierwszą. Aby zatwierdzić, przycisk info na pilocie i w tym momencie kanał wskakuje nam na pozycję pierwszą. Teraz możemy go odznaczyć i załóżmy, że chcemy przenieść kolejny kanał, niech to będzie TVP Kobieta na pozycję drugą. Czyli zaznaczamy kanał, przesuwamy go na pozycję drugą i przycisk info na pilocie. I jak widzicie, pozostałe kanały przesunęły nam się o jedną pozycję w dół. Mamy poprawną kolejność i wszystko tutaj działa tak, jak powinno. Natomiast pamiętajcie, że takie sortowanie jest tylko możliwe w przypadku, kiedy mamy wyłączoną funkcję LCN. Jeżeli byśmy włączyli funkcję LCN w tunerze, to to sortowanie już nie będzie w ten sposób możliwe. Teraz jeżeli chodzi o tworzenie list kanałów ulubionych, to przycisk ulubionych na pilocie. I jak widzicie, mamy tutaj kilka list już domyślnie utworzonych, które widzicie w tym momencie. Natomiast możemy też tworzyć dodatkowe listy własne. W sumie jest to 16 list kanałów ulubionych, jeżeli chodzi o ten tuner. No i oczywiście, jeżeli chcemy jakiś kanał dodać do jakiejś listy kanałów ulubionych, to po prostu go tutaj zaznaczamy na takiej liście i zostanie on do takiej listy dopisany. Następnie możemy dodawać kolejne kanały i w ten sposób sobie tworzyć taką listę kanałów ulubionych. Tutaj wszystko dodajemy do listy akurat muzyka. Jeżeli chcemy dodać kanały do kolejnej listy, na przykład wiadomości, to wybieramy taką listę I teraz dodajemy kolejne kanały właśnie do listy kanałów wiadomości, czyli to tworzenie list kanałów myślę, że bardzo proste. Przy próbie wyjścia pytanie, czy zapisać, zapiszmy i od tego momentu mamy już nasze listy kanałów poukładane. Podobnie wygląda to dla kanałów radiowych, natomiast jak wiecie, na chwilę obecną kanały radiowe nie są w Polsce nadawane tą drogą. Ochrona rodzicielska, czyli zabezpieczenia materiałów wideo przed nieletnimi na przykład. Możemy sobie ustawić limit wieku i jeżeli materiał będzie wyświetlany dla osób powyżej takiego ustalonego limitu, to zostanie on automatycznie zablokowany i będzie wymagał wpisania hasła. Możemy zablokować dostęp do menu tego całego tunera, żeby nam ktoś tutaj nie pozmieniał list kanałów czy jakichś innych ustawień. Możemy też zablokować wybrane przez nas kanały. Tak więc tutaj możliwości jest bardzo dużo. Teraz druga zakładka, wyszukiwanie, kanały naziemne, kanały kablowe i tutaj w tym miejscu mamy funkcję LCN, którą sobie teraz włączymy i ja sobie za chwileczkę przeszukam jeszcze raz kanały z włączoną funkcją LCN i na końcu w podsumowaniu powiem Wam, czy ta lista się ułożyła poprawnie po zastosowaniu właśnie tej funkcji. Natomiast teraz zobaczmy tylko przy wyszukiwaniu kanałów naziemnych, przy wyszukiwaniu ręcznym, jakie kanały nam się wyszukują. I teraz zobaczcie, od kanału 5 do 70, czyli całe pasmo jest przeszukiwane, dlatego też wszystkie kanały dostępne w Polsce bez problemu na tym tunerze będziecie mogli wyszukiwać. Przechodzimy do kolejnej zakładki, ustawienia języków, czyli tutaj klasycznie język tutaj oprogramowania, pierwszy dźwięku, drugi dźwięku, napisy, telegazeta. Następnie ustawienia AV, system TV, PAL lub też NTSC i tutaj jest klasycznie dwie opcje do wyboru. Rozdzielczość wideo maksymalnie 1080p, co możemy tutaj ustawić. Format wideo może być automatyczny lub też 4:3 letterbox panscan 16:9 i tryb automatyczny, więc zostajemy na automacie. Efekty wideo domyślne, żywe, standardowe. Więc ja tutaj zostawiam te ustawienia domyślne, natomiast jeżeli Wam ta jakość obrazu nie odpowiada, to możecie wybrać któryś właśnie z tych standardów. Wyjście z kart, sygnał CVBS lub też RGB, wyjście dźwięku LPCM out, BS out, konwertować, no i tutaj zostajemy powrotem, wracamy do LPCM out. Audiodeskrypcja, możemy ją włączyć, wyłączyć i możemy też regulować tutaj głośność przy tej audiodeskrypcji. Kolejna zakładka ustawienia czasu. Tego myślę nie ma sensu pokazywać, więc przechodzimy od razu dalej. System. Informacje o systemie. Tutaj możecie zobaczyć sobie właśnie aktualną wersję oprogramowania tego tunera. Na chwilę obecną jest to tutaj z 4 stycznia wersja oprogramowania. Jeżeli jakieś nowe się pojawi, to będziecie mogli oczywiście ją wgrać. Przywracanie ustawień fabrycznych, dostęp do timerów, czy tych naszych zaprogramowanych nagrań. Jak na chwilę obecną mamy tutaj tylko jedno nagranie zaprogramowane, natomiast możemy zaprogramować maksymalnie 20 takich nagrań jednocześnie, oczywiście w różnych godzinach.
Ustawienia samego OSD, czyli wyświetlanie napisu możemy włączyć, wyłączyć. Czas wyświetlania OSD i tutaj od 3 do 10 sekund. Przeźroczystość OSD też możemy sobie tutaj regulować do 50%, jak widzicie. No i mamy tutaj automatyczne czuwanie. 3 godziny, 4, 5, 6 wyłączone i godzina. Czyli od godziny do 6 godzin możemy ustawić, ewentualnie tą funkcję wyłączyć. Aktualizacja przez USB, USB kopia zapasowa, czyli możemy sobie też zgrać nasze ustawienia, nasze listy kanałów na pendrive, na dysk zewnętrzny, żeby w razie konieczności jakiegoś restartu tunera nie musieć od nowa taki list kanałów układać. Ok, centrum multimedialne, czyli oczywiście odtwarzacz muzyki, obrazów, filmów, zarządzanie naszymi nagraniami, do którego sobie jeszcze dzisiaj wrócimy. No i konfiguracja DVR, czyli naszego nagrywania. Ja może sobie tutaj podłączę jakiegoś pendrive'a, żebyśmy tutaj mieli możliwość cokolwiek sobie sprawdzić. Czyli wchodzimy teraz w konfigurację DVR. No i możemy w tym miejscu włączyć lub wyłączyć funkcję Time Shift, więc ja ją tutaj włączę i tu mamy jeszcze informację, na jaki dysk ma być zapisywana. Ja mam tylko jednego pendrive'a podłączonego, więc nie ma tutaj już wyboru. Ok. Pozostała nam ostatnia zakładka, czyli sieć. I teraz zobaczcie, mamy ustawienia Wi-Fi, czyli musimy podłączyć jakąś zewnętrzną kartę sieciową. I teraz zobaczcie, podłączyłem sobie kartę Wi-Fi i mam możliwość teraz wyszukiwania sieci Wi-Fi dostępnych w okolicy. Wyszukują się sieci tylko tutaj w paśmie 2,4 GHz, ale to jest spowodowane oczywiście tą moją kartą. Ja korzystam w tym momencie z karty Edition. Próbowałem, testowałem to urządzenie na kartach Deco TV i tutaj z tymi kartami nie działa, więc pamiętajcie, karty Edition działają z tunerem OSTARK. Wybieramy naszą sieć, wpisujemy tutaj klucz sieciowy i w tym momencie, jak widzicie, mamy już połączenie z internetem, czyli zobaczmy, co możemy teraz sobie tutaj uzyskać dzięki temu. Mamy jakieś aplikacje online i zobaczmy, jakie to aplikacje. Na chwilę obecną jest to tylko aplikacja YouTube, więc spróbujemy sobie ją załadować. Nie ma tutaj jakichś ustawień odnośnie rozdzielczości, jest tylko opcja tutaj wyszukiwania oraz tutaj opcja poruszania się po tych materiałach wideo. Spróbujmy sobie coś wyszukać, czyli przycisk czerwony na pilocie. No i teraz sobie wpiszmy tutaj jakieś demo, cokolwiek, żebyśmy mogli sobie zobaczyć, czy jesteśmy w stanie odtwarzać materiały wideo na tym tunerze. No jak widzicie, materiały nam się wyszukały, więc spróbujemy teraz cokolwiek sobie otworzyć. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. No i teraz zobaczcie, materiał nam się tutaj już otwiera. Możemy kliknąć OK i zobaczyć sobie tutaj pasek postępu. Możemy też przesuwać materiał w prawo, w lewo, czyli do przodu, do tyłu. Co możemy tutaj zrobić? Przycisk czerwony. Możemy przejść do dowolnej tutaj minuty filmu, jeżeli byśmy potrzebowali.
Następnie jest też przycisk zielony, czyli jest jakaś tutaj lista. Może ustawmy 720p i zobaczymy, jak to będzie teraz wyglądało. No i jak widzicie, w rozdzielczości 720p ten materiał wideo bez problemu nam się odtwarza. Jakość obrazu myślę, że przyzwoita, płynność też całkiem niezła. No więc jak widzicie, możemy sobie odtwarzać materiały z aplikacji YouTube za pomocą tego tunera, oczywiście po dokupieniu zewnętrznej karty Wi-Fi. Ok, mamy też dostęp do IPTV, czyli do telewizji przez internet. I tutaj, jak widzicie, może być Local IP, Empire lub też Extreme IP. Jeżeli korzystacie z któregokolwiek z takich serwerów, macie jakieś własne tutaj listy kanałów, jakieś wykupione usługi, to będziecie mogli je tutaj wprowadzić i również korzystać z telewizji IPTV na tym tunerze. Tak więc też myślę, że miły dodatek. Ok, aktualizacja poprzez sieć i możemy sobie też sprawdzić, czy pojawiły się jakieś nowe wersje oprogramowania. No i teraz, jak widzicie, mamy tutaj wersję aktualizacji oprogramowania, natomiast widzę, że lokalnie mamy wersję 3.33, a wersja do pobrania również jest 3.33, więc mamy najnowsze oprogramowanie na chwilę obecną. Natomiast jeżeli się pojawią jakieś nowsze pliki, to z tego miejsca będziemy mogli sobie jak najbardziej ten tuner zaktualizować. Ok, tyle odnośnie funkcji sieciowych i menu tego tunera. Teraz sprawdźmy sobie może funkcję Time Shift oraz nagrywanie. Czyli zaczniemy sobie od funkcji Time Shift, przycisk Play pauza na pilocie, zatrzymujemy materiał oglądany na żywo. Jak widać, mamy tutaj pasek postępu, widzimy, że materiał jest zapisywany w tle i teraz jeżeli sobie klikniemy Play, to oglądamy go od momentu, kiedy zatrzymaliśmy. Zatrzymujemy, odtwarzamy dalej. Jak widać, ta funkcja działa poprawnie. Teraz jeżeli byśmy chcieli się poruszać po tej osi czasu, to możemy to zrobić za pomocą tutaj przycisków na pilocie funkcyjnych. I teraz zobaczcie, przyspieszenie razy 2, 4, 8, 16, maksymalnie razy 32. Podobnie możemy też cofnąć się do tyłu i również przyspieszenie maksymalnie 32 razy. Dodatkowo możemy sterować tym dolnym kursorem za pomocą przycisków na pilocie i przechodzić bardzo szybko do wybranego momentu zapisanego nagrania. Czyli pod względem działania nie mam żadnych uwag do funkcji Time Shift. Ok, teraz sprawdźmy sobie działanie funkcji nagrywania. Przycisk REC na pilocie.
I jak widzicie, nagranie nam się rozpoczyna. Mamy tutaj taką czerwoną kropkę u góry ekranu, tutaj też informacja o nagrywaniu. Widzimy pojemność naszego dysku pendrive'a, który mamy do wykorzystania i widzimy też, że nagranie będzie trwało 2 godziny. Jeżeli teraz podczas nagrywania przyciśniemy drugi raz przycisk Reset na pilocie, to możemy sobie tutaj zmienić czas naszego nagrania. Niech to będzie na przykład 4 godziny 20 minut. I teraz klikając Exit, wychodząc, zobaczcie, długość nagrania nam się zmieniła i będzie teraz to nagranie trwało 4 godziny 20 minut, więc funkcja nagrywania działa w porządku. Jeżeli teraz byśmy chcieli zmienić kanał podczas oglądania telewizji, przycisk OK, lista kanałów i jak widzicie, mamy tutaj wyszczególnione wszystkie kanały z tego multiplexu, z którego nagrywamy i bez problemu możemy sobie wszystkie te kanały oglądać podczas nagrywania właśnie tego naszego wybranego programu. Więc ta funkcja również działa bardzo poprawnie w tym tunerze. Teraz jeżeli chodzi o pozostałe przyciski na pilocie, czyli wybór na przykład napisów, możemy bardzo łatwo to zrobić wprost z pilota. Możemy też powrócić do ostatnio oglądanego kanału. Również mamy przycisk recall, czyli powrotu, więc tego nam tutaj nie zabrakło. Wybór ścieżek dźwiękowych też, jak widzicie, bezpośrednio z pilota. Lista, czyli zarządzanie naszymi nagraniami. Tutaj widzimy nagrania, które dzisiaj zarejestrowaliśmy. I teraz jeżeli chodzi o takie nagrania, to zobaczcie, mamy tutaj informację tylko, z jakiego kanału nagrywaliśmy oraz ile takie nagranie trwa i jaka jest jego pojemność. Natomiast nie ma oczywiście tutaj żadnych tytułów nagrań. Ok, to teraz może sprawdźmy sobie jeszcze czas uruchomienia się tego tunera, czyli wyłączymy teraz tuner, weźmiemy tradycyjnie stoper i teraz czas start. I zobaczmy, ile to będzie trwało. Tuner nam się uruchamia. Mamy już podłączoną pamięć USB, podłączoną kartę Wi-Fi. No i jak widzicie, pojawił nam się obraz. Jakieś 15 sekund. Ok, tak dotarliśmy do końca naszej dzisiejszej recenzji tunera OSTARK EURO T2. Teraz krótkie podsumowanie. Jeżeli chodzi o budowę, wykonanie tunera, na pewno dużym atutem jest jego mała konstrukcja, małe gabaryty i możliwość powieszenia go gdzieś nawet za telewizorem, ponieważ pilot, pomimo że nie jest pilotem Bluetooth, to bardzo dobrze odbija sygnał od ścian i możemy sterować tym tunerem, nie kierując, zobaczcie, praktycznie pilota w stronę tunera. Tak więc tutaj, jak widzicie, jest to na pewno zaleta. Bardzo dużą zaletą są dwa wejścia USB, co się rzadko zdarza w przypadku tych tańszych tunerów DVB-T2.
Dzięki czemu możemy podłączyć dwa dyski, albo tak jak to dzisiaj robiliśmy w recenzji, czyli podłączenie dysku oraz podłączenie karty Wi-Fi. I tutaj uwaga jeszcze raz, ja korzystałem z karty Edition i ta karta, jak widzieliście, działała. Próbowałem też z kartą Deco TV, ale ona tutaj nie współpracuje z tym tunerem. Jeżeli byście szukali innego pilota niż ten Edition, to pamiętajcie, żeby on był oparty o chipset Realink 5370, bo jak widać z tym chipsetem tuner OSTARK bardzo dobrze współpracuje, co zresztą mieliście okazję zobaczyć. Tak więc konstrukcyjnie myślę, że bardzo ciekawy tuner. Mamy też wszystkie potrzebne wyjścia, czyli wyjście z kart dla starszych telewizorów, HDMI dla nowszych, wyjście cyfrowe dźwięku. No i mamy też nawet przylotkę antenową, jeżeli ktoś chciałby podłączyć jakiś drugi telewizor czy jakieś drugie urządzenie gdzieś w domu. Tak więc jedyne, czego może Wam brakować w tym tunerze, to jakichś przycisków mechanicznych na obudowie. Jeżeli chodzi o pilota zdalnego sterowania, jak widzieliście, na plus na pewno bardzo dobry zasięg pilota, czyli nie musimy kierować go centralnie w stronę tunera i to myślę dla wielu osób będzie bardzo ważne. Druga sprawa, przyciski miękkie, podgumowane, nie klikające, to też na pewno na plus. Natomiast jeżeli chodzi o minusy, to przede wszystkim brak przycisków programowalnych do obsługi podstawowej funkcji telewizora i drugi minus to przycisk do zmiany kanałów. Niestety nie zmienia nam kanałów co jeden kanał do przodu, tylko co 10 kanałów. Natomiast kanały musimy zmieniać na tym głównym joysticku. Tak więc to jest taki minus, o którym Wam wspominam. Teraz jeżeli chodzi o samo działanie tunera, obiecałem Wam, że sprawdzę dla Was wyszukiwanie kanałów z włączoną funkcją LCN i tak też zrobiłem. Zobaczcie, jak wygląda teraz lista kanałów po wyszukaniu kanałów z włączoną funkcją LCN. Jak się okazuje, kanały są teraz ustawione poprawnie według kolejności LCN, więc nie ma też tuner z tym problemu. Natomiast nie jest to domyślnie ustawione, musimy włączyć funkcję LCN i dopiero wówczas wyszukiwać sobie kanały. Co ważne, wszystkie kanały są poprawnie wyszukiwane, zarówno z 8 multiplexu, jak i też te kanały nadawane już w nowym standardzie z kodekiem H.265. Jeżeli chodzi o czas reakcji tunera na zmianę kanałów, mógł być nieco szybszy, natomiast też trzeba przyznać, że te kanały zmieniają się w miarę szybko, więc tutaj jakichś większych uwag do tego również nie mam. Natomiast jeżeli chodzi o te główne funkcje, takie jak info czy też EPG, no to tak jak Wam pokazywałem, rozbudowane info, natomiast bez paska postępu. Informacje całkiem przyjemnie opisane, dużo informacji dość szczegółowo i też czytelnie, informacje o kanale. Natomiast w funkcji EPG Jak widzicie, znane menu, też czytelne, też praktyczne, jeżeli chodzi o obsługę, natomiast nie możemy, oglądając jednego kanału, sprawdzić, co będzie na innym kanale, ponieważ automatycznie, jak widzicie, zostajemy na taki kanał przełączeni. Tak więc to moim zdaniem mały minus. Teraz jeżeli chodzi o aplikacje multimedialne, to jak widzieliście, po podłączeniu karty Wi-Fi możemy korzystać z aplikacji YouTube oraz aplikacji IPTV. Oczywiście ta aplikacja jest dość prymitywna, natomiast jeżeli ktoś bardzo potrzebuje, to jak widzieliście, możemy odtwarzać materiały wideo i to nawet w rozdzielczości tutaj Full HD. No i na koniec jeszcze odnośnie funkcji Time Shift oraz funkcji nagrywania. I tutaj, jak widzieliście w recenzji, obie te funkcje działają poprawnie. Natomiast jeżeli chodzi o zapisywanie nagrań, ich nazwy, to w nazwie znajdziecie tylko nazwę kanału, z którego nagrywaliście materiał. Nie będzie tutaj oczywiście żadnych nagrań tytułów filmów, czy też tytułów seriali, zresztą podobnie jak w 99% tunerów DVB-T2. Z mojej strony dzisiaj to tyle. Myślę, że bardzo ciekawy tuner, głównie ze względu na te dwa wejścia USB. Całkiem niezłe działanie. Tak więc jeżeli nie potrzebujecie programowanego pilota, to myślę, że tuner OSTARK EURO T2 może Was zainteresować. Z mojej strony na dzisiaj to będzie tyle. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał Wam się podobał, to oczywiście jak zwykle proszę Was o łapkę w górę, o subskrypcję kanału i do zobaczenia już niedługo w kolejnych recenzjach na kanale Smart-Test. Cześć!